Cześć, na tym wideo chciałbym podzielić się z Tobą benefitami, które daje sauna, w jaki sposób korzystać, na co pomaga i realnie jak możemy wprowadzić ten nawyk na stałe do naszego codziennego życia. Więc serdecznie zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Jeżeli nie wiesz, kim jestem, ja nazywam się Michał Bieńko, jestem założycielem programu budowy sylwetki Hollywood, w środku którego przeprowadziliśmy ponad czternaście tysięcy metamorfoz i powodem, dla którego robię to wideo, jest to, że sauna jest bardzo często przeceniana, ale jeszcze bardziej często niedoceniana przez wiele osób, dlatego chciałbym Ci powiedzieć, w jaki sposób sauna wpływa na modelowanie sylwetki. Pierwszym elementem, nad którym zawsze pada dyskusja, jest to, czy sauna spala dodatkowe ilości kalorii, jeżeli tak, to ile i czy rzeczywiście możemy schudnąć dzięki saunie. Niestety prawda jest taka, że w saunie suchej typu właśnie takiego nie spalamy zbyt dużo kalorii. Oczywiście spalamy troszeczkę więcej niż gdybyśmy siedzieli, ale to absolutnie nie jest miarodajne do wysiłku, który właśnie czujemy podczas tej sauny. Inaczej jest w przypadku sauny infrared, ponieważ ta sauna infrared realnie jest w stanie spalić kilkaset, pięćset, nawet siedemset czasami kilokalorii. Ona różni się od takiej klasycznej sauny z uwagi na to, że podgrzewa Twój organizm, nazwijmy to od środka, a nie od zewnątrz. Czyli generalnie w saunie jest ciepło, nie jest gorąco, ale Twoje ciało od środka jest bardzo mocno podgrzane. Natomiast ja jednak zdecydowałem się na zbudowanie właśnie sauny u siebie w mieszkaniu, sauny suchej. Dlaczego? Ponieważ zgłębiłem bardzo dużo wiedzy takiej medycznej od wielu osób i nie ma jasnych badań odnośnie tego, czy sauna infrared długoterminowo jest zdrowa dla naszego organizmu. Być może jest, być może nie jest, ja nie wiem. Zawsze podejmuję decyzje bezpieczne i bezpieczną decyzją było wybranie sauny właśnie suchej z uwagi na jedno bardzo ważne badanie, a brzmiało ono w następujący sposób. Były podzielone grupy i niektórzy chodzili raz, dwa razy w tygodniu na saunę, inni chodzili pięć, sześć, nawet siedem razy w tygodniu. A wyniki były zaskakujące. Osoby, które chodziły trzy razy w tygodniu na saunę, miały blisko o dwadzieścia cztery procent mniejszą umieralność z jakiejkolwiek przyczyny. To jest potężna zmiana. Natomiast osoby, które chodziły od czterech do siedmiu razy, miały blisko pięćdziesiąt procent mniejszą umieralność. Link do badania zamieszczam tutaj. Natomiast po zapoznaniu się z tym badaniem stwierdziłem, że naprawdę jest to warte zgłębienia, że ten temat jest bardzo mocno warty zgłębienia.
I jeżeli chodzi o aspekty zdrowotne, czyli to, że idziemy do bardzo gorącego pomieszczenia, następnie schładzamy nasz organizm, jak zapewne wiemy, jest to genialne dla naszego zdrowia. Oczywiście jest bardzo wiele wykluczeń i zachęcam do zapoznania się, czy rzeczywiście nie mamy jakichś jednostek chorobowych, które wykluczają tą saunę. Natomiast jeżeli masz potwierdzone, że realnie możesz korzystać z sauny, to serdecznie zachęcam Cię do wprowadzenia jej, bo nie ma lepszej, osobiście ja nie znam lepszej metody na odreagowanie stresu po całym dniu, niż pójście do sauny i zrelaksowanie się tutaj. Oczywiście jest to wysiłek, oczywiście jest to męczące, ale jak puścisz pewną muzyczkę sobie, jak dasz sobie jakieś olejki eteryczne, to gwarantuję Ci, że poziom Twojego stresu diametralnie spadnie, a Ty będziesz spała jak dziecko. I teraz pytanie, kiedy warto korzystać z tej sauny? Czy na przykład jeżeli chodzisz na siłownię, bardzo często siłownie zawierają właśnie sauny. Generalnie po treningu nie powinniśmy iść na saunę, z uwagi na to, że po treningu powinniśmy ochłodzić nasz organizm, a nie go jeszcze bardziej przegrzewać. Natomiast szczerze mówiąc, jeżeli weźmiemy pod uwagę tyle detali, to jeżeli masz wybór, czy pójść na saunę, czy nie pójść na saunę, moim wyborem byłoby oczywiście pójście na tą saunę, ale wcześniej się em, ochłodzenie. Okay? Czyli pójście pod chłodny prysznic, zaczekanie, być może wypicie jakiegoś izotonika, em, rzeczywiście będzie lepszym rozwiązaniem niż niechodzenie. Bo przechodząc dalej, ważne jest to, żebyśmy wyrobili sobie nawyk chodzenia. I teraz w jaki sposób jesteś w stanie wyrobić taki nawyk chodzenia? Możesz chodzić na mm, saunarium. Z pewnością gdzieś u Ciebie w miejscowości jest okazja, jest możliwość pójścia na saunę. Natomiast minusem jest to, jak ja chodziłem z moją żoną, że bardzo często ludzie nie zachowują się, jakby to nazwać, kulturalnie w tej saunie i po prostu pewne rzeczy czasami lepiej zachować dla siebie i z czasem po prostu zaczęło się mi to robić bardzo problematyczne, nie czułem się tam komfortowo i postanowiłem, że postanowiliśmy wspólnie z żoną, że po prostu nie będziemy tam chodzić. Inną możliwością jest to, co wspomniałem, czyli jeżeli chodzisz do klubu fitness, jeżeli chodzisz na zajęcia sportowe, e, bardzo często takie sauny są i warto zrobić research i sprawdzić, gdzie, w którym klubie rzeczywiście taka sauna może być. Trzecią opcją, na którą ja się docelowo po wielu miesiącach chodzenia regularnie na sauny zdecydowałem, to jest zamontowanie sauny w mieszkaniu. I może to brzmieć absurdalnie, że jak to zamontować saunę w swoim mieszkaniu, prawda? Przecież to może się wszystko spalić i tak dalej, i tak dalej. I chciałbym Ci powiedzieć, jak to się sprawdziło u mnie. Pierwsze, co zrobiłem, to napisałem na Facebooku, że hej, czy ktoś ze znajomych robi saunę. Odezwało się wielu znajomych do mnie, że rzeczywiście jestem w stanie zrobić Ci taką saunę i tak dalej, i tak dalej. Niektórzy w ogóle robili to o tak, a inne osoby miały, e, miały w tym już bardzo duże doświadczenie. Okazało się, że mam znajomego, który właśnie e, jest założycielem firmy Drewno z Duszą i tak naprawdę postawił mi tą saunę od A do Z, nie wiem, w tydzień, może w półtora tygodnia. To mi się tak naprawdę najbardziej spodobało, bo ja jestem osobą, że jak podejmuję decyzję, ja od razu lubię mieć wynik. Dlatego jak ta sauna stała, ja się bałem, że, że coś się może stać. Dlatego to, w jaki sposób on tutaj zamontował, to to, że jest tutaj rzeczywiście drewno. Nie wiem, to jest jakieś drewno specjalne, prawda? Nie chcę skłamać, nie pamiętam, jakie to jest drewno, ale jest ono dostosowane, dobrze wysuszone właśnie do sauny. Pomiędzy nim jest oczywiście izolacja, czyli to nie idzie taki gorąc, prawda, gdzieś tam w inne pomieszczenia. Poniżej również jest izolacja, dzięki czemu mieszkanie jest bezpieczne. Natomiast problemem jest wentylacja. Okay? Ja absolutnie nie jestem specjalistą, nie jestem specem, mówię tylko to, co, e, to wiek, przez jakie etapy ja przechodziłem i wiedziałem, że musi powstać jakaś wentylacja. Więc e, dostałem od jednego znajomego informację, że trzeba gdzieś tam przekuwać się, prawda, że trzeba wyprowadzać jakąś rurą wielką wyprowadzać. Ale to, co mi się spodobało od znajomego, który właśnie zamontował tą saunę, to dał mi bardzo proste rozwiązanie. Mianowicie powiedział mi, że Michał, wszystko co musisz zrobić, jak skończysz saunować, to uchylić drzwi i otworzyć okno i zamknąć pokój. Dzięki temu powstanie wentylacja. Rzeczywiście, proste rozwiązanie i bardzo mocno działające. I szczerze mówiąc, rzeczywiście zakup sauny jest to inwestycja, ok? Jest to inwestycja w zależności, możesz, to jest sauna trzyosobowa, prawda? Możesz większą, możesz mniejszą. Nie pobiera ona zbyt dużo prądu, na pewno zauważymy zwiększoną ilość wydatku, ale to będzie dużo tańsze niż jeżeli byśmy chodzili gdzieś do saunarium i płacili raz w tygodniu. Natomiast jest to inwestycja, uważam, którą warto ponieść, jeżeli załóżmy mamy jakieś mieszkanie, mamy jakiś dom albo planujemy budowę długoterminową, bo wieczorami czasami mamy dosyć, jesteśmy zmęczeni, mamy, chcemy odpocząć i wiele osób wtedy sięga na przykład po kieliszek wina albo po drinka i w takiej sytuacji masz dwa wybory, bo możesz to zrobić i wiadomo, poczujesz momentalny relaks, ale możesz również pójść na saunę. I gwarantuję Ci, że to pójście na saunę, mimo że wydasz trochę gotówki, mimo że będzie to dla Ciebie męczące, ale to będzie miało miliard razy lepsze efekty dla Twojego zdrowia niż relaksowanie się w jakiś inny sposób. Dlatego jest wiele możliwości stosowania saun, nie musisz od razu jej budować, możesz zacząć wprowadzanie nawyku chodzenia do sauny gdzieś tam indziej, prawda, chodząc gdzieś indziej. Natomiast wiele osób gdzieś tam zastanawia się i kilku moich znajomych powiedziało mi: o Michał, pewnie chodziłeś na początku, później już stoi ta sauna i w ogóle nie korzystasz. Nie. Posłuchaj, jeżeli raz, jeżeli zaczniesz chodzić do tej sauny, jeżeli poczujesz te benefity, to jest to uzależniające. I uzależniające w bardzo zdrowy sposób. Dlatego ja bardzo mocno zachęcam do wprowadzenia saunowania do, u siebie, prawda, do swojego lifestyle'u. Jest masa artykułów świadczących o saunie. Z sauny korzystały Rzymianie tysiące lat temu, prawda? Więc jest to jeden z najstarszych środków i najbardziej spopularyzowanych i najzdrowszych metod na to, żeby realnie poprawić swoje parametry zdrowotne. Dlatego serdecznie zachęcam do wprowadzenia tych nawyków. Jeżeli natomiast chodzi o firmę, o namiar fi-, na firmę, która właśnie mi to postawiła w kilka tygodni, nie mogę obiecać, że oni wszystkim osobom postawią w kilka tygodni, bo z pewnością mogą mieć również dużo zamówień, natomiast ja mogę z pewnością zra-, zarekomendować, więc jeżeli zastanawiasz się nad zbudowaniem, e, sauny u siebie, za-, załączam tutaj link do Drewno z duszą, tej firmy, która jest w stanie w zasadzie w całej Polsce, e, zająć się całym tematem. Więc to by było na tyle. Ja powoli zbieram się do saunowania, także mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie pomocne i do zobaczenia na następnym odcinku.